Dzień dobry Państwu, witamy w studiu głos.live. Kolejni goście i kolejny temat. Dziś będziemy mówili o specjalnym wydarzeniu, które przed nami. Zanim jednak co, kiedy i dlaczego, to przywitam naszych gości. Witam serdecznie Adriannę.
Cześć.
I Przemka.
Witam serdecznie.
Adrianna Siwik i Przemek Orszulik, organizatorzy koncertu charytatywnego. Charytatywnego z bardzo ważnego powodu, powiedzmy. Wracamy do wydarzeń z 29 grudnia, wybuch kamienicy przy Głębokiej 32 w Cieszynie. No i Ada i Przemek postanowili pomóc osobom poszkodowanym, dlatego 9 lutego w Cieszyńskim Ośrodku Kultury odbędzie się koncert charytatywny na rzecz poszkodowanych w tym wybuchu. A ten koncert patronatem medialnym objęła nasza redakcja. Szanowni Państwo, tylko bardzo krótko pozwólcie, że przypomnę naszym widzom, co wydarzyło się 29 grudnia. Około 4 nad ranem doszło do wybuchu właśnie przy ulicy Głębokiej w kamienicy. Ta kamienica niestety uległa zniszczeniu, część fasady całkowicie spadła, dwie kamienice przyległe. No, wszyscy wiemy, jak wygląda Starówka Cieszyńska. Ciasno, historycznie, zabytkowe budynki. Te dwie są uszkodzone, zresztą inne budynki także zostały uszkodzone. No i mamy bardzo tragiczny bilans tego wydarzenia. Dwie osoby nie żyją. Część została z tego miejsca ewakuowana, mieszkańcy zostali bez dachu nad głową i wy postanowiliście pomóc. Co właśnie robiliście? Chyba spaliście o 4 nad ranem tego dnia.
Tak, no zazwyczaj człowiek nie zwraca uwagi tak bardzo na te karetki, które jeżdżą w nocy. Ewentualnie ktoś coś tam obudzą i człowiek sobie śpi dalej. No niestety wtedy akurat to całe po prostu Cieszyn był głośny, było wiele syren, było wiele aut strażackich i tak dalej. To wszystko słyszeliśmy, to nas obudziło.
Czyli byliście tym centrum wydarzeń de facto.
Można by powiedzieć, ale nie wiedzieliśmy, co się dzieje. To się dowiedzieliśmy aż potem nad ranem, kiedy przeczytaliśmy artykuły różne. Oczywiście nas to poruszyło, bo to niedaleko od nas mniej więcej się wydarzyło. I na początku nie był taki pomysł, żeby zrobić taki koncert, bo generalnie teraz na początku roku i też w grudniu, w listopadzie zajmowałem się organizowaniem koncertów swoich po prostu, żeby jakiś zrobić. No i potem właściwie Ada z takim pomysłem, a może po prostu któryś z tych koncertów zrobić charytatywnie. No bo wiadomo, trzeba pomagać ludziom, którzy potrzebują tej pomocy. No.
Skoro Ada w takim razie tak postanowiła, to przekażmy głos Adzie.
No to było całkiem ciekawe, bo jak byłam młodsza, organizowałam dużo akcji społecznych. Później poszłam na studia i troszkę gdzieś mi to wygasło. Natomiast zobaczyłam taką okazję po prostu, że można coś zrobić dobrego. Ja wierzę w to, że dobro wraca. Więc jeżeli możemy wykorzystać to, co mamy, a mamy trochę talentów i mamy zdolną młodzież i lokalnych twórców, którzy mogą pomóc w jakiś sposób, może nie jest to finansowy, ale właśnie możemy zorganizować akcję, która pomoże zebrać nam środki na pomoc do tych osób. My osobiście nie znamy nikogo, kto był poszkodowany w tej akcji, natomiast zorganizowaliśmy tą akcję i skontaktowaliśmy się z MOPS-em i różnymi ośrodkami tutaj w okolicy, które nam pomogły to zorganizować, które pomogły nam zebrać też lokalnych twórców, które pomogły nam dowiedzieć się w ogóle, jak to zrobić, jak złożyć dokumenty i co tak naprawdę przygotować. Więc ja jestem troszkę w szoku, ponieważ mnie w Cieszynie nikt nie zna, bo nie jestem stąd. Natomiast jak dzwoniłam do właśnie różnych organizacji, każdy się mnie pytał, a kim pani jest, tak? A ja miałam, wiecie co, no ja mieszkam w Cieszynie po prostu, tak?
I mam pomysł, i energię.
Tak, mam pomysł, mam energię i chcę coś zrobić dobrego. Nie jestem z żadnej organizacji, nie jestem z żadnej fundacji. Na co dzień w ogóle jestem programistką, także tutaj w żaden sposób się to nie wyłączy, prawda? Natomiast wszyscy odebrali mnie bardzo pozytywnie i powiedzieli, okej, pomożemy, spoko. A ja tak patrzyłam i mówię, super, dziękuję bardzo. Tak?
Zaprogramowałaś to po prostu.
W pewien sposób tak.
I ta maszyna już jedzie dalej.
Tak, to już po prostu ruszyło i tego już się nie da zatrzymać w tym momencie.
Czyli zbierzmy fakty. Mamy, drodzy Państwo, energię, pomysł, są ludzie, partnerzy, którzy wiedzą, jak pomagać i jak takie rzeczy organizować. Jest miejsce, no bo Dom Narodowy, Cieszyński Ośrodek Kultury, zresztą wam bardzo dobrze znany, no Przemku, scena w Coku i tak dalej, to też są twoje miejsca i współpracujesz zresztą często chyba z...
Tak, oczywiście, ja tam się pojawiam prawie codziennie, więc bardzo dobrze znam to miejsce i od razu pomyśleliśmy, że to będzie właśnie to miejsce nadające się świetnie na taką sytuację.
No to jak to ma wyglądać tego 9 lutego?
Tego 9 lutego to będzie wyglądało tak, że wystąpią lokalni artyści, a po prostu pomyśleliśmy o młodych artystach, czyli jest Centrum Edukacji Muzycznej właśnie współpracujące z COK-iem tam w tym miejscu i swoich uczniów tam wystawi, że tak powiem, na scenę, którzy będą występowali. Oprócz tego też studio EJK, czyli inne miejsce, w którym też się edukują muzycznie młodzi artyści, którzy wystąpią, a potem wystąpię ja ze swoim trio na zakończenie tej imprezy.
Ada, powiedz mi, bo oczywiście ta chęć pomagania przekuta czy zaprogramowana, jak powiedzieliśmy, w te konkretne działania, to także w konkretach, jak możemy pomóc? Tylko podczas tego koncertu, czy jeszcze jakieś, nie wiem, popularne dziś zbiórki w sieci? Jak to ma wyglądać?
Ja chciałam zrobić to bardzo oficjalnie, z tego względu, że właśnie nie działam pod żadną organizacją, tak samo jak i Przemek, więc musieliśmy stworzyć komitet społeczny. Taki komitet społeczny musi składać się z 3 osób, także do naszej dwójki dołączyła jeszcze Ela Kożuchowska, która zgodziła się po prostu nas wspomóc.
Pozdrawiamy Elę.
Pozdrawiamy Elę i pozdrawiamy Studio Wokalne JK, które też z nami wystąpi po prostu tego dnia. Więc stworzyliśmy komitet społeczny i złożyliśmy oficjalną zbiórkę, na której potwierdzenie jeszcze czekamy, ponieważ dokumenty do Warszawy idą 7 dni.
Ale to formalność.
Tak, to jest formalność, bo już dostałam online akceptację, że tylko potrzebujemy na papierze podpisane wszystkie dokumenty, także zbiórka będzie oficjalna, będzie link, będzie kod QR, gdzie można będzie po prostu sprawdzić wszystkie dane i że jest to legalne, że nie jest to nasze gdzieś wymyślone. Zbiórka będzie odbierać się tylko do puszek ze względu też na formę naszej organizacji. Także dnia 9 lutego będziemy stać z puszkami, nasi wolontariusze będą tam i będziemy zbierać w ten sposób fundusze.
Czyli Państwa namawiamy do tego, żeby w drodze do COK-u 9 lutego pozbierać swoje oszczędności w gotówce, bankomat po drodze na rynku w Cieszynie, zaopatrzyć się. Zresztą obojętne jaką walutę tam wrzucicie, to już chyba sobie z tym poradzicie w puszkach. Po prostu wrzucamy do puszek i pomagamy bezpośrednio gotówką. Żadnych tam płatności nie będzie w ramach komitetu społecznego, po prostu zbieramy pieniądze.
Tak, dokładnie. Ja się troszkę martwiłam, jak będzie potem z wydaniem tych pieniędzy, ponieważ to też nie jest taka prosta sprawa.
Tak.
Nie mogę po prostu przekazać tych pieniędzy poszkodowanym. Natomiast bardzo uprzejma pani z MOPS-u mi pomogła i powiedziała, że po prostu będziemy robić tak, że będziemy w stałym kontakcie i na bieżące potrzeby tych osób będziemy kupować rzeczy, a później będziemy się z nich rozliczać. Także ta pomoc będzie skierowana bardzo indywidualnie i będą zakupione rzeczy, które naprawdę są potrzebne. Nie będziemy kupować na wyrost nie wiadomo czego, jakichś ubrań, butów. Wiadomo, jak będzie to potrzebne, to to po prostu kupimy. Natomiast tutaj z panią z MOPS-u będziemy operować tymi pieniędzmi tak, aby każdy dostał taką pomoc, jakiej potrzebuje.
I tym samym państwo mają gwarancję, że każda złotówka, każda korona zostaje wydana w przemyślany sposób, rzeczywiście trafiając w te potrzeby, które no cały czas są, bo przecież osoby poszkodowane no, zostały bez tego swojego miejsca, bez domu, są gdzieś w lokalach zastępczych. Zresztą ja nie jestem sobie w ogóle w stanie wyobrazić, jak to może wyglądać, kiedy zostaje się bez niczego.
Myślę, że każdy, kto się po prostu kto zahaczy o tę ulicę Głęboką, widzi, co tam się stało, no to to jest masakra, nie?
O której startujemy tego 9 lutego?
Planujemy startować o 17, więc jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to zapraszamy na 17. No, zaczniemy właśnie od Centrum Artystycznego Martyny Prochowskiej, który wystąpi zespół Soundwave, czyli dziewiątka młodzieży, która świetnie śpiewa i na pewno rozgrzeje naszą publiczność. Później wystąpią soliści ze studia wokalnego AJK, no i następnie wystąpi Przemysław Orszulik Trio na zakończenie, więc będzie się działo.
Czy Ada tylko programuje, czy też występuje?
To jest bardzo dobre pytanie, bo ja na co dzień właśnie występuję u Eli w studiu wokalnym. Natomiast w ten dzień będę po prostu prowadzić, bo to było już chyba dla mnie trochę za dużo emocji.
Okej, ewentualnie gdzieś w chórkach możesz coś tam dośpiewać, tak?
Tak, jak najbardziej. Ja z boku zawsze śpiewam wszystko, także będzie można mnie tam usłyszeć.
Państwa też namawiamy do tego, żeby włączyć się w ten wspólny śpiew, w to muzykowanie na koncercie charytatywnym. Przemku, pozwól jeszcze, że wykorzystam tę okazję, że mam was tutaj <laughs> w studiu. Ty jako człowiek z Zaolzia, ze Stonawy, zresztą znany dobrze też czytelnikom Głosu i Głos Live, chciałbym skorzystać z tej okazji i zapytać jeszcze, co poza tym u ciebie, no bo nasi czytelnicy, ci starsi jeszcze pamiętają cię, jak śpiewałeś nawet z Noemi Macurą hymn PZKO do wiersza Henryka Jasiczka Twoja ojczyzna. Festiwal PZKO, nie pamiętam, który to był rok. Nie wiem, czy 16, czy
Nie, nie, to było później chyba, ale było to dawno temu.
Dawno temu. Później oczywiście lider Amplifier, później solowe projekty. No a teraz co, trio? Czy jeszcze jakieś inne projekty?
To jest bardzo dobre pytanie. W sensie obecnie nie nudzę się, zdecydowanie nie nudzę się. Właściwie to jestem nauczycielem w trzynieckiej podstawówce. Tam uczę wychowania muzycznego na niecałe pół etatu, więc tak malutko. Poza tym jeszcze studiuję na Uniwersytecie Śląskim tutaj w Cieszynie, na Wydziale Sztuk i Nauk Edukacji, czy jakoś tak?
Tak to było.
No, długa nazwa, nieważne. I tam jeszcze magisterkę kończę. Oprócz tego właśnie jeszcze uczę u Martyny Prochowskiej właśnie w Centrum Edukacji Muzycznej. Tam kilka też mam uczniów. No i taka nowość na ten rok, to w tym roku planuję otworzyć swoją szkołę prywatną tutaj w Czeskim Cieszynie.
No proszę, to trzymam kciuki.
Tak, dziękuję bardzo. No więc tak dzieje się, dzieje się i jeśli chodzi o samą tę twórczość, no to teraz właśnie postanowiłem chłopaków tak poskładać, że zrobiliśmy takie trio. No a potem jak się to rozwinie, to będzie super. No właśnie planowaliśmy teraz te koncerty z pewnym repertuarem, no ale jak się zdecydowaliśmy na koncert charytatywny, no to totalnie przekopałem repertuar. Musimy totalnie na nowo wszystko poćwiczyć, specjalnie pod tę imprezę.
To znaczy repertuarowo w którą stronę?
No w bardziej to w sensie w bardziej poważną, tak? Nie jakiś taki Nie wiadomo, jakieś wesołe utwory i tak dalej, ale no z głębokim przesłaniem i tak dalej.
Rozumiem. Bardzo ci dziękuję za te nowości. No i oczywiście trzymamy kciuki za wszystkie projekty, także koncertowe, wasze wspólne, no bo mam nadzieję, że ten koncert charytatywny też jest jakimś wstępem do innych wydarzeń organizowanych przez was wspólnie, programowanych przez Adę, jak powiedzieliśmy. Dzięki serdeczne za odwiedziny w studiu GłosLive. Państwa zapraszamy jeszcze raz. 9 lutego, Cieszyński Ośrodek Kultury, Dom Narodowy, koncert charytatywny na rzecz osób poszkodowanych w wyniku wybuchu kamienicy przy ulicy Głębokiej w Cieszynie. A gośćmi naszego studia byli Ada Siwik i Przemek Orszulik. Bardzo wam dziękuję, do zobaczenia. Cześć!
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Cześć.